Policjanci z Komisariatu Policji w Libiążu w powiecie chrzanowskim rozpracowali grupę rozprowadzającą środki odurzające i psychotropowe. drugiego października bieżącego roku około godziny dziewiętnastej czterdzieści na terenie gminy Libiąż mundurowi wylegitymowali dwóch siedzących w samochodzie dwudziestotrzylatków. Stróże prawa przy jednym z mężczyzn e, znaleźli marihuanę, natomiast w pojeździe należącym do drugiego dwudziestotrzylatka natrafiono na należący do niego e, młynek z zawartością marihuany. Oboje zostali zatrzymani e, i przewiezieni do chrzanowskiej komendy. Następnego dnia jeden z dwudziestotrzylatków usłyszał zarzut posiadania środków psychoaktywnych, za co grozi do trzech lat pozbawienia wolności. Drugi natomiast em, okazał się dealerem i usłyszał aż czterdzieści zarzutów, między innymi e, posiadania środków e, psychotropowych e, i psychoaktywnych, a także udzielania tych środków innej osobie, za co grozi mu do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Kryminalni z Libiąża ustalili także kolejne osoby mające brać udział w procederze handlu narkotykami. czwartego października, dokładnie dwa dni później, na terenie powiatu oświęcimskiego równocześnie dwie grupy funkcjonariuszy weszły do mieszkań kolejnych ustalonych osób. W mieszkaniu dziewiętnastolatka zabezpieczono trzydzieści jeden tabletek ekstazy, a także znaczne ilości marihuany, mefedronu i amfetaminy. Młody mężczyzna został zatrzymany i osadzony w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych Chrzanowskiej Komendy. Druga grupa policjantów, która również działała na terenie powiatu oświęcimskiego, w tym samym czasie weszła do mieszkania innego dziewiętnastolatka. O ile w mieszkaniu ujawniono jedną tabletkę ekstazy i pieniądze w kwocie piętnastu tysięcy pięciuset złotych, nie znaleziono innych narkotyków i przedmiotów mogących pochodzić z przestępstwa, to, o, to na działce, z której na co dzień korzystał dziewiętnastolatek, w dwóch plastikowych beczkach natrafiono na znaczne ilości narkotyków. Łącznie w beczkach zabezpieczono ponad dwa kilogramy marihuany, ponad sześćset gramów haszyszu, sto pięćdziesiąt gramów mefedronu i osiemset czterdzieści trzy tabletki ekstazy, a także amfetaminę. Mężczyźni w prokuraturze rejonowej w Chrzanowie usłyszeli zarzuty między innymi posiadania znacznych ilości narkotyków, a także udzielania tych środków innym osobom. Sąd przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec dwóch mężczyzn, młodych mężczyzn, środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Mężczyznom grozi nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności.